Hejka!
Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj jemy i odpowiadamy na pytania.
Sałatka makaronowa. Zły dzień, bo mi się skasowały, znaczy źle mi się nagrały pliki znowu w tej nowej kamerze. Co jakiś czas mi niestety nie daje rady.
Dobra.
Więc mam zły dzień. Ale no, lecimy, kochani, z waszymi pytaniami.
Byłem głodny.
Wybaczcie mój brak humoru, ale <laughs> nastąpił smutek.
Zdarza się.
Zdarza się. Ostatnio mi się często zdarza.
Lepiej to niż raz tak jak nam się karta rozwaliła. Musieliśmy zapłacić parę tysięcy za naprawę jej. Pamiętasz?
Mhm.
Dysk nam się wtedy rozwalił.
Dysk, no. Pytanie. Wolicie morze czy góry? Pyta Justyna.
Może.
Mhm. Zdecydowanie morze.
No i może się pokąpać. Wiem, że teraz będzie dużo osób nas hejtowało, że łażenie po górach jest najlepsze. Można po plaży też chodzić.
Mhm.
<laughs>
Lubimy plażę. Ja lubię szum morza. Mm.
Ja też.
Jak odnajdujesz się w roli rodzica? Jak pogodzić życie zawodowe? Czy pogodzić?
Nie da rady pogodzić.
Czy da się pogodzić? Właśnie to jest pytanie i to jest odpowiedź. Nie da się pogodzić tak.
Chyba że masz pracę od do, to dasz radę pogodzić. U nas się nie da rady.
Uważam, że wiecie, jak wystarczy, że dziecko się rozchoruje i już wszystko wam się sypie. Czy macie pracę od do, czy macie swoją działalność, to się od razu sypie.
Tak.
To od razu jest <laughs> smutek, nie? Moim zdaniem nie da się tego pogodzić tak w 100%, żeby robić w 100% to albo w 100% to. To i to trzeba zachować jakiś balans.
No ale też jest czas wolny dla siebie, nie? Nie tylko dziecko i praca. Też.
Ile macie lat?
Ja mam 30, Karolina będzie miała 38 w listopadzie, w grudniu.
38 w tym roku. Zawsze mnie zainteresowało, czy córka jest świadoma waszej pracy na YouTubie.
Myślę, że tak.
Czasem mnie pyta, do kogo nagrywam.
To widzów co
Mhm. Mówię, że ludzie czekają na odcinki, proszę, żeby była cichutko i tak dalej, więc myślę, że coś tam rozumiem.
mówimy, że... Albo ty mówisz, bądźcie ciszy, bo nagrywamy.
Czy jesteście zazdrośni o siebie? Nie chodzi o sukcesy i sprawy zawodowe.
Czyli o dziewczyny albo chłopaków?
Tak.
No chyba nie. Się znamy bardzo długo, nie?
Nie.
My nigdy nie byliśmy takimi typami.
Co was najbardziej zaskoczyło w macierzyństwie i tacierzyństwie?
Na początku to wstawanie.
Mhm.
Nie wiem, czy coś, co chwilę coś nas zaskakuje. To jest nasza pierwsza córka, więc pierwsze dziecko.
Wiesz co, jestem...
Więc wszystko jest nowe dla nas.
Mhm.
No, taka prawda.
Jestem w szoku, że nic nie jest w stanie cię przygotować na to. Nic. Ani czyjeś rady, ani czyjeś przeżycia. Każdy ma po prostu...
I każde dziecko też się wychowuje inaczej.
W ogóle każde dziecko jest inne, to jest niesamowite.
Tak, więc jak coś tak coś doradza, to że coś, że się inaczej rozwija, albo moje dziecko to już mówiło, moje dziecko łaziło.
A wasze to coś tam? Jak radzicie sobie z cichymi dniami?
A co są ciche dni?
<laughs> Nie wiesz, co to są ciche dni? Jak się do siebie, że się nie odzywamy, bo się obraziliśmy.
Że się nie odzywamy? No, My się kłócimy i obrażamy też normalnie. Nie mamy jakichś takich cichych dni. A co wtedy się nie odzywasz w ogóle do kogoś?
Mhm.
To nie wiem, czy mieliśmy takie dni.
No znam takie osoby, co się parę miesięcy nie odzywały do siebie po kłótni.
To trzeba by być walniętym trzeba być.
A mieszkali razem. My mamy cicha, cicha godzina.
Trzeba się pogodzić. Mamy 3 godzinę.
<laughs> Nie ciche dnie.
Kara mnie wkurzy i...
A mnie denerwuje, że Darek krzyczy.
No, a mnie denerwuje, że mówię coś do Kary, żeby tego nie robiła, a później ona tak to robi. Więc po co się czasem dogadywać, jak... Dlatego czasem trzeba odpuszczać. Ja uważam, że lepiej sobie od razu wygarnąć.
Czy macie dobre rady dla młodej pary, która pierwszy raz ze sobą zamieszka? <laughs> To dobra. Ja mam w ogóle radę, żeby Ja mam dobrą radę, żeby w ogóle zamieszkali.
Aha. Nie myśleć tylko o sobie.
To jest pierwsza rzecz, że warto ze sobą zamieszkać. Bo fajnie sobie chodzić na randeczki i się widywać.
Tak, i o Jezus kochanie, dzióbku, tęsknię za tobą, a później wiesz, nie odkładasz szczoteczki do zębów.
<laughs>
Nie wstawił zmywarki, albo nie wstawiła. Wspólne mieszkanie to też jak praca. Praca nad domem.
Że masz obowiązki.
Ale jak mieszkasz samemu, też masz te obowiązki.
Tak, ale jak wiesz, ale masz razem i je dzielisz, więc warto na pewno podzielić, w ogóle warto rozmawiać, podzielić obowiązki, żeby nikt nie był później zaskoczony.
Tutaj masz razem, dzielicie się. Nie być też takim samolubnym. O, ja wstawiłem zmywarkę, ty wstaw pralkę. Tylko też samemu wstaw tą pralkę.
A nie, ja nie jestem za tym, bo właśnie wtedy najczęściej dziewczyna zaczyna to robić, bo się wkurza, że jest bałagan, a później facet nic nie robi.
A później facet nic nie robi.
No przepraszam, że tak mówię stereotypowo, ale tak mają niektórzy moi znajomi.
No, ale niektórzy też sobie za bardzo, dziewczyny sobie za bardzo pozwalają, że ten facet nic nie robi, sorry, ale taka prawda jest.
No to to, co powiedziałeś,
Jak później mi piszecie takie wiadomości, że jesteście z facetem, który nic nie robi, no nie wiem, kto tu kogo kocha bardziej.
że nikt nie, że nie robi nic w domu oczywiście.
Nie, że nie robi nic w domu, tylko że w ogóle jej nie pomaga.
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
Wiem, myślę, że trzeba rozmawiać, trzeba...
I na przykład mówi, że cały dzień gra w gry. No kurczę, no. Ja też bym chciał grać w gry, ale ja jakoś nie przepadam za tym, wiesz.
<laughs>
W pewnym momencie trzeba się obudzić z tej swojej bańki komfortu i się wziąć do roboty.
Darek jest zawodnikiem, więc jemu łatwo powiedzieć. <laughs>
Niestety tak. Ja też lubię leżeć i pachnieć.
Czy w tym roku będzie dostępny kalendarz potrzebny mi do pracy z klientkami?
Nie będzie.
Niestety nie będzie, kochani, już mówiłam na ten temat. Nie opłaca się to, chciałabym wypuścić go w takiej samej cenie.
Nie opłaca się.
Nikomu się nie opłaca.
Więcej tracimy, jak zarabiamy pieniędzy.
Mhm.
Sorry, ale tak to jest w biznesie, że trzeba kasę zarabiać, a nie robić coś, tylko żeby robić i na tym tracić.
Wiecie co, no jakbym miała go zrobić, musiałabym go za stówę wypuścić. No nie chcę wypuszczać kalendarza za 100 zł.
Go też nikt nie kupi. I wtedy będziemy mieli utopione pieniądze, że zrobiliśmy.
No.
Czy będzie jeszcze gorzej? Kiedy będzie nowy box?
W przyszłym tygodniu.
W przyszłym tygodniu.
Poczekamy na produkt.
Staram się wypuszczać co miesiąc, więc odkładajcie to 125 zł na nowy box. Wprowadzacie internet Starlink od Muska na działce.
Do prędkości 200 MB. No nie bardzo, bo jest drogi. Teraz ponad 300 miesięcznie.
Tak? Ile kosztuje? O.
I nam się tam nie bardzo sprawdzi. Mamy teraz mało MB, ale dzwoni do mnie pan, który załatwi nam, przyciągnie kabel światłowodowy.
Mam nadzieję, że się uda.
Więc będziemy mieli światłowód prawdopodobnie.
O, chciałabym bardzo.
Będziemy mieli lepszy internet niż w domu, chociaż w domu mamy już 1 terabajt. Chcielibyście mieć drugie dziecko? Karol mówi, że nie, ja mówię, że nie. I przegadaliśmy to sobie po prostu i
Podjęta decyzja.
pewnie ktoś napisze, że to jest samolubne, to jest po prostu świadome i chcemy zapewnić jej najlepszą przyszłość taką, jaką się da.
I nie jest prawdą, że trzeba mieć rodzeństwo, żeby...
Się dobrze rozwijało.
Nie no, nie tylko dobrze rozwijała, że w przyszłości nie zostanie sam i tak dalej.
No ale słuchajcie, ja mam brata, a czuję się, jakbym go nie miał.
Znam mnóstwo osób, które...
Więc i całe życie się tak czułem, więc myślę, że to tak jest.
Nie ma zasady.
Karolina miała siostrę i właśnie było super, a u mnie nie było super, więc
Wasza ulubiona pora dnia.
8 rano.
<laughs> Nie, 8 rano to jeszcze bym spała.
Ty nienawidzisz, ja lubię.
Nie,
Rano wstać przed wszystkimi i jest taki spokój, a Karol wieczorem za to lubi.
ja wieczorem. Ja bardzo lubię wieczorem, jak już wszyscy zasną.
Jak córa śpi, jej nie męczy i nie woła mamo!
No. Czy mam prawdziwą, szczerą przyjaciółkę? Ja nikomu nie ufam poza mężem. Mam. Mam przyjaciółkę. Od podstawówki.
Ja chyba mam też jednego kolegę, przyjaciela takiego, ale tylko jednego.
Hmm? Darek, często widzę, widać, że korzystasz z robota planetarnego, a rzadko z Thermomixa. Jakie są przewagi robota? Co to jest robot planetarny?
To chodzi może o ten blender taki. No bo w Thermomixie musicie ustawić temperaturę i różne rzeczy, a ja tylko po prostu coś blenduję. I szybciej mi posprzątać.
Szybciej się sprząta. Tutaj dużo, dużo...
No, a ostatnio Karolina powiedziała, że Thermomix się słabo sprząta, że tam te noże często... Ja wiesz, że te noże się wyciąga, nie?
Mhm. Kochanie, wszystko wiem, ale ja nie chcę mieć tych noży.
Wiesz, no wiem, a nadal jest ciężko to umyć, bo tam często się...
Nadal się ciężko.
I wtedy ludzie pisali skorupki jajka, akurat nie masz jajka, musisz rozbić jajko i wrzucić skorupki, wstawić temperaturę i zobaczcie, ile to jest, tu już jest tyle myślenia, tak?
No. To jest już trudne.
Ja po prostu biorę bieżąca woda i koniec.
Uważam, że No. Jak długo mieszkaliście w Holandii? Ja nie mieszkałam. Ja pomieszkiwałam u Darka, a Darek mieszkał w Holandii.
Od 14 roku życia do 21.
Życia. Czy <laughs> ty jesteś kucharzem z wykształcenia?
Wykształcenie. Tak, czy ty jesteś w ogóle wykształcona?
Ja jestem. A ty?
Tak, jestem.
Darek jest kucharzem. Ja jestem specjalistą od marketingu. Nie mam pytań, uwielbiam was, czekam, Karolina, na twoje kosmetyki.
Jezu, ile tych pytań.
No.
Jestem w szoku.
Czy nagrywając masz w pamięci, że widzą cię koleżanki i koledzy z liceum? W ogóle o tym nie myślę. Tak nie lubiłam mojego liceum, mam to gdzieś.
W życiu. Nawet nie zwracałem na to uwagi, jak nagrywałem. Myśleliście kiedyś, żeby mieszkać za granicą? Myśleliśmy na początku.
Chcieliśmy w Holandii mieszkać, oglądaliśmy domy.
Jak ceny mieszkań jeszcze nie były tak wysokie jak teraz.
Teraz są 4 razy takie, jak my oglądaliśmy mieszkania.
Tak, więc w ogóle nie do zrobienia to jest.
W sensie tych inwestycji.
Tak.
Więc <laughs> na pewno. Do Hiszpanii może kiedyś. Tam tańsze są.
Nie wiem, czy tańsze, Darek.
Ale tam dla ciebie będzie za gorąco.
<laughs> Ludzie, tutaj jest bardzo dużo
A czy ludzie często rozpoznają nas na ulicy?
rozpoznają, ale już mniej podchodzą. Myślę, że te parę lat temu był wielki szał na youtuberów, ludzie za nami biegali, zatrzymywali nas, wiecie, nawet jak byliśmy z rodziną.
A się uśmiechają tak. Łazili.
A teraz jest bardzo miło, machają, mówią cześć, no, a czasem przyjdą na zdjęcie.
A teraz nie. Teraz machają, a mówią cześć. Cześć, oglądamy.
No, bardzo fajnie.
Teraz taki lepszy etap. Wcześniej było takie rzucanie się na nas. Teraz już jest tak, że cześć, tak z dystansem.
Już na szczęście nikt się nie rzuca. <laughs> Czy nie mam dość tak długich włosów? Czasami na nich siadam, ale nie.
No właśnie.
Zawsze chciałam mieć długie włosy. Chciałabym wiedzieć, jaka jest wasza opinia na temat randkowania online. Czy to ma w ogóle sens? Ja uważam, że ma sens, bo znam pary, które się tak poznały.
Ja też tak uważam, właśnie. Ale też znam mnóstwo osób, które uważają, że to jest po prostu bez sensu, bo im się nie udaje.
Mhm.
Szczególnie chłopaków. Albo ktoś tam się chce spotkać tylko na seks, albo po prostu ma ogromne wymagania. Takie życie instagramowe trochę.
Tak. Często słyszymy od znajomych facetów, że dziewczyny po prostu piszą wprost, jakie masz auto, że dziewczyny mówią im wprost, że nie chcą pracować, że chcą tylko siedzieć w domu i pachnieć.
Ile kasy zarabiasz?
I to jest trochę szokujące, szczególnie dla młodych mężczyzn, którzy też zaczynają swoje życie dorosłe, wkraczają w to, w swoją karierę, jeszcze nie zarabiają kokosów. A nie jest powiedziane, że w ogóle będą zarabiać kokosy kiedykolwiek i bardzo to jest takie, nie wiem, deprymujące.
Tak, że mają taki normalny standard życia i to jest strasznie dołujące.
Jeżeli córka chciałaby prowadzić content na YouTube, czy byście wspierali, czy odradzali? Ja bym odradzała.
Ja myślę, że raczej nie będzie tego robić.
No, ale ty już zakładasz, ale czy gdyby chciała, to co byś powiedział?
Ja już zakładam. Ja pokażę jej tyle minusów tego, że już 15 minut później jej się odechce.
<laughs> Często dzieci znajomych chcą prowadzić i wtedy znajomi im uświadamiają, z czym to się wiąże. Nasi znajomi mogliby wszyscy prowadzić profile, nagrywać.
Bo mają mega ciekawe życie i są wygadani, nie?
Mają, ale nie chcą, bo wiedzą, z czym to się je.
Świadomie.
I wiedzą, jak to jest u nas, tak?
Bo znają nas.
<laughs> I wiedzą, jak to wygląda naprawdę, ile to jest pracy i że pracujemy do późna. No. Jak usunąć klej z rzęs po kępkach? Jak kleję rzęsy od dołu i ciężko schodzi klej. Na tłusto użyj oleju, na przykład może nie rycynowy, konopny polecam Ci olej. Czy miałabyś kiedyś ochotę opowiedzieć o swoim porodzie i początkach macierzyństwa? Nie wiem, czy chcę do tego <laughs> wracać. Właśnie mogłabym nagrać ten film, ale wiesz co, wiesz czego nie lubię?
No, możesz nagrać jakiś film. Dziewczyny się, wiesz, mogą się...
Że zaraz będą komentarze, że narzekam, że właśnie, że powinnam się cieszyć, bo to jest cud. Wkurza mnie takie zero-jedynkowe podejście. Uważam, że każda ciąża, poród i tak dalej to jest kwestia bardzo indywidualna i nie chciałabym, żeby ktoś mnie oceniał, a będę oceniana, więc chyba nie chcę.
Mhm. Czy Darek ma kompleks swoich włosów? Myślę, że już nie, bo lepiej wyglądają niż kilka lat temu, tym bardziej, że robiłem mnóstwo zabiegów sobie na włosy już, żeby poprawić ich kondycję. I inaczej to wygląda niż kiedyś.
No.
Nie jestem już łysy, zobaczcie. Nie mam zakoli.
<laughs> Więc nie ma już kompleksu.
Już jesteś zadowolony.
Myślę, że kiedyś był, na pewno. Szczególnie jak byłem młody i te włosy były bardzo słabe.
Słabe jest też nabijanie się z kogoś pod tym kątem. W ogóle jeżeli chodzi o wygląd.
Ale myślę, że włosy u faceta to ogromna pewność siebie i teraz na pewno jak są włosy lepszej kondycji, to inaczej się czuję.
Tak, tak. No.
Ale nie było to aż tak źle, żebym miał jakieś kompleksy i płakał nad tym. Po prostu musiałem po prostu bardziej pracować nad nimi.
Obawiacie się jako przedsiębiorcy wzrostu kosztów nadchodzącej zimy i czy w związku z tym zauważacie, że macie na przykład mniej zleceń od okres przedświąteczny?
Wiesz co, wzrostu kosztów, mamy stałą umowę, jeżeli chodzi o wynajem miejsca, więc tu koszt taki się nie zmieni na pewno i nas nie zaboli.
Mhm.
Jeżeli chodzi o magazyn, to też mamy stałe koszta już ustawione, więc to też nas nie zaboli. Ale jeżeli chodzi o reklamodawców, to nie jestem w stanie nic przewidzieć.
Przewidzieć. Przede wszystkim koszt ZUS-u. Ja jako właściciel swój ZUS mam najwyższy, zależny od moich przychodów i to jest chore, <laughs> bo wcześniej płaciłam stałą opłatę co miesiąc i wiecie, niezależnie ile zarobiłam, czy zarobiłam, czy nie, bo uważam, że ZUS to ZUS i płacisz za świadczenia socjalne, za szkoły, za wszystkie takie.
Tak. Zarobków. Teraz to jest 4,5%.
A teraz wzrosło sobie i już nie mogę tego odpisać od podatku, ani swojego, ani pracowników. I z pracowników mam stałe, bo mają stałą pensję, a ja mam zmienną. I powiem Wam, że są miesiące, kiedy jest bardzo wysoki ZUS i jestem po prostu załamana, bo nic z tego nie mam.
I nic z tego nie mamy.
Nic.
No, bo tak prywatnie chodzimy do lekarza, bo sami wiecie, że
No to już mówiliśmy na ten temat, że prywatne, wiadomo o co chodzi, wszyscy wiedzą o co chodzi, a
w kolejkach stanie jest miesiącami.
tak, dokładnie. Także wzrostu kosztów się nie obawiam, natomiast już sytuacja z wojną nam pokazała, że z dnia na dzień mogą się skończyć współpraca.
Mhm.
I w ogóle content, który nagrywamy, tak?
A co z twoją współpracą z Selfie?
Nic, słuchajcie, nic. Nie mam tutaj, ja bym chciała kontynuować, nie mam nic tutaj do powiedzenia, nie ja decyduję, nie mam na to wpływu w tym momencie, więc przykro mi, ale nic na razie z tą kolekcją.
Na razie nic się nie zmienia.
Nic się nie zmienia. Czy sukces, który osiągnęliście, spowodował weryfikację przyjaciół? Oj tak.
I do tego miejsca, gdzie jesteśmy, już była ogromna selekcja. Chociaż nawet nie sami, nawet nie my selekcjonowaliśmy tych ludzi, tylko oni się wykruszyli sami.
Sami się selekcjonowali. Tak. Także tak, to na pewno, ale myślę, że to wiesz, każda znajomość nas czegoś uczy, nie?
No.
Hejłobuzy, jak z wasz...
Ale koniec końców taka jest prawda, że na końcu mamy siebie. Jesteśmy we dwójkę, więc jest nam raźniej. Gorzej jakbyśmy byli po prostu sami i byli zdani na przyjaciół.
To by było...
A teraz mamy siebie, jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi.
No.
Chyba. Jakie masz zdanie, Karo? Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je koniecznie w komentarzach, a postaramy się odpowiedzieć na większość w kolejnym filmie.
Mam nadzieję, że wspólny obiad wam się podobał, obiad lunch, obiad lunch.
Mam nadzieję, że wam smakowało.
Właśnie widzę, że jest obtłuczony talerz.
Ach tak, to już co.
<laughs>
Nie tylko ten, ale mam taki marker specjalny.
Co ty mówisz?
Tak, i wtedy go się zaznacza i wtedy nie widać tego czarnego.
Obtłuczenia.
Tak.
Niesamowite.
Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym. Love you, bye.
Pa, pa.